Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w moim kolejnym filmiku dotyczącym ciąży, ale także wszystkich innych ludzi. Bowiem będą to pytania i stwierdzenia, jakie się zadaje i mówi kobietom w ciąży. I wiecie co, tak troszeczkę prześmiewczo to jest, więc trzeba to z przymrużeniem oka przyjąć, co będę mówić, aczkolwiek są to poważne tematy, tylko chodzi o to, że po prostu ja wiem, że ludzie, którzy mówią te rzeczy, czy pytają o te rzeczy, oni tak naprawdę no troszczą się o tą kobietę w ciąży i to nie jest w złej wierze mówione, aczkolwiek czasami kończyny opadają, że po prostu ktoś nie pomyśli, tylko coś powie albo zapyta. No i wiecie, jeszcze druga sprawa, jak się słyszy coś praktycznie przez 8 czy 9 miesięcy, to naprawdę zaczyna to już być no takie zabawne, czasami absurdalne, wielokrotnie mamy tego dość, więc złożyłam sobie wszystko i konsultowałam to z dwiema właśnie koleżankami, które też są teraz w ciąży, no i powstało mi 8, tak patrzę tutaj na laptopa, 8 pytań i stwierdzeń, którymi <laughs> chciałabym się z Wami podzielić. No i jeżeli Wy miałyście jakieś dodatkowe też oprócz tego, piszcie oczywiście w komentarzach. A osoby, które zadają takie pytania albo mówią takie stwierdzenia, proszę się nie obrażać, bo tak jak mówię, to jest wszystko z przymrużeniem oka. No cześć, co tam słychać? Jak się czujecie? Pytanie o samopoczucie pojawia się około 40 razy dziennie u kobiety w ciąży. W zależności od tego, czy wychodzi do ludzi, czy nie, to ono i tak mnóstwo razy się pojawia. I już czasami nie wiadomo, jak na to odpowiadać, bo no dobrze, niedobrze, czy to mówić, że się ma te wymioty, zawroty głowy, nie można oddychać, rwa kulszowa i te rzeczy, czy po prostu mówić, że jest wszystko ok. Ale to jest jedna sprawa. Jeżeli dostaje się za to pytanie w liczbie mnogiej, jak się czujecie, to ja, słuchajcie, za pierwszym i drugim razem nie wiedziałam, czy to w ogóle jest do mnie mówione. I tak wiecie, odwracam się i tak mówię, kurczę, no nie, w sumie ja tu tylko sama siedzę. No i tak nie wiedziałam, czy chodzi o mnie i o męża, o mnie i o dziecko. Za trzecim razem, jak to pytanie zostało mi zadane, został pogłaskany również mój brzuch. I tutaj właśnie znowu padło to pytanie, no jak się czujecie? No to mówię, że no ja dobrze, maluch, no nie wiem, no ciężko mi jeszcze tak z nim, wiecie, tu się porozumiewać. <laughs> Myślę, że jest okej, no mam taką nadzieję. No aczkolwiek jak już czasami dostaję takie pytanie, to wiecie, to mam ochotę tak odpowiedzieć, że no ja w porządku, a mój mąż no chyba też dużo pracy ma i wiecie, i tak, oj, chyba nie o to chodziło. Co zrobisz z Miją, jak się urodzi mały? Gdzie ją oddasz? Jak słyszę to pytanie, albo czytam je, bo pierwsze 3 razy to je przeczytałam pod filmikami na YouTubie, a później ze 2 czy 3 razy jeszcze usłyszałam na żywo, no to po prostu psz, psz, to jest straszne, jak ktoś może Być bezmyślny, żeby zadawać takie pytanie. Naprawdę, ja wiem, że to jest wszystko w dobrej wierze, ale nie, akurat to jest po prostu głupie i wszystkie kończyny opadają w dół. Za pierwszym razem, jak przeczytałam to pytanie, to po prostu się we mnie zagotowało. Dosłownie, bo nie mogłam uwierzyć, że ktoś mógł na to wpaść. No ale odpisałam oczywiście kulturalnie i że no jak to, co mam zrobić z psem? No będzie cały czas z nami mieszkać, no to jest po prostu członek rodziny, ona ma 4 lata i jest tu cały czas z nami, tak? Jest to po prostu najukochańsze stworzonko. No i za drugim, za trzecim razem już przyjęłam tą swoją taką taktykę odpowiadania głupio na głupie pytania. I ludzie się bardzo dziwią. Zarówno ci, którzy pytają, którzy zadają pytania na żywo, tak samo ci w internecie. To znaczy, jak pytają właśnie, co zrobisz z psem, gdzie ją oddasz i w ogóle jak to będzie, no to odpowiadam, że no cóż, no oddam ją gdzieś, no cóż mam zrobić, no oddam ją, ale no wiesz, jak się urodzi drugie dziecko, no to to pierwsze też oddam, no bo cóż mam zrobić, no bo przecież no nie będzie innego wyjścia, nie? No i wtedy każdy jest taki zszokowany. No sobie myślę, no i co? Dlaczego jesteś taki zszokowany? Głupie pytania, głupie odpowiedzi, nie? Proste. Jak tam się czujesz? Wymiotujesz dalej? To pytanie zadają mi najczęściej osoby, które, no wiadomo, nigdy w ciąży nie były, ale które przez tą ciążę gdzieś ze mną są i wiedzą, że ja nie wymiotowałam. Jakoś tam, wiecie, gorzej lub lepiej się czułam, ale że no nie wymiotowałam. No i często to pytanie było zadawane na przykład w 6. czy w 7. miesiącu. I również mnie zaskakiwało, ale to z uśmiechem na ustach odpowiadałam, że nie, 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 nie miałam takich problemów. Och, widać po tobie, że będzie dziewczynka. W sensie, że co, że wyglądam okropnie i brzydko, bo wiadomo jak to jest, że jeżeli kobieta nosi w sobie córkę, to podobno brzydnie, bo podobno to dzieciątko zabiera jej urodę, czyli że co, że wyglądam paskudnie? Moim zdaniem ja w ciąży wyglądam dobrze, wyglądam nawet chyba lepiej niż przed ciążą, bo poprawiła się jakość mojej skóry, kondycja paznokci, włosów i tak dalej, więc jak czytam i słyszę, że widać, że będę miała dziewczynkę, no to stwierdzam, że coś chyba musi być nie tak. Współczuję ci. Nawet się napić nie możesz. Pić nie mogę, ale mogę cię przygnieść swoją nową wagą. Zawsze taka odpowiedź mi się nasuwa w myślach. No i zawsze tym wszystkim osobom muszę tłumaczyć, że kurczę, ja i tak nigdy nie lubiłam za bardzo pić, wolałam sobie wrócić samochodem, o której godzinie chciałam i nie mieć następnego dnia kaca, wstać o 7 rano i cieszyć się życiem. A bawić i tak się zawsze dobrze bawiłam na każdej imprezie, więc akurat picie to dla mnie żadne wyrzeczenie i żaden problem. A jeżeli Ktoś już coś takiego stwierdza, to po prostu wychodzi na to, że chyba po prostu taka osoba by się nie umiała dobrze bawić bez alkoholu, prawda? Ale tak jak mówię, ja nie mam z tym żadnego problemu. Nałóż sobie więcej, teraz musisz jeść za dwoje. To jest domena babć, mam i wszystkich ciotek, osób, które są po prostu, jeszcze idą tym starszym torem, kiedy właśnie takie było przekonanie, żeby jeść dużo, bo wtedy dziecko będzie zdrowe. No teraz wiadomo, że no człowiek, broń Boże, nie może się głodzić, ani nie może się ograniczać w jedzeniu i nie, <laughs> uwierzcie, ja tego nie robię. Aczkolwiek, no gdybym potrzebowała więcej jeść, to bym jadła więcej i pewnie tak również jest. Aczkolwiek jest tak, że to zapotrzebowanie kaloryczne jest od 300 do 500 kalorii dziennie, tylko większe, jeżeli jesteśmy w ciąży, więc tak naprawdę to jest batonik, dwie kanapki, po prostu jedna sałatka więcej w ciągu dnia. I to jest tyle. I zawsze mówię, że no dobrze, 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 albo nie za dwoje, tylko dla dwojga. I tu też zawsze jest taka konsternacja, co ja powiedziałam i o co chodzi. <laughs> Po porodzie nie prześpisz ani jednej nocy, nie będziesz w ogóle widywała znajomych, a twój mąż przy dobrych wiatrach będzie spał w tym samym pokoju, ale na materacu na ziemi. No i summa summarum dziecko z wami będzie spało do 3. roku życia w łóżku. No i oczywiście cały czas, zawsze i wciąż będziesz miała bajzel w domu. Mówię ci, tak właśnie będzie. Dobre rady uwielbiam. To znaczy, wiecie co, ja bardzo lubię przyjmować rady. Naprawdę uwielbiam i tu nie mówię z żadnym przekąsem ani z niczym takim. Dużo wyciągam z różnych rad. Później sama stosuję właśnie w moim życiu. No i myślę, że będę również stosowała w opiece i w wychowaniu maleństwa. Aczkolwiek, wiecie co, nie lubię czegoś takiego, że jak ktoś właśnie mówi, zobaczysz, zobaczysz, że tak będzie. U mnie dziecko spało do 3. roku życia z nami i nie mogliśmy tego w ogóle w żaden sposób naprawić. No i wiecie, tak sobie myślę, no co ja mam powiedzieć? No coś próbuję wtedy, jest jakaś tam rozmowa, dyskusja, no ale ta osoba, ale zobaczysz, że tak będzie, nie będziesz taka konsekwentna. I sobie wtedy myślę, a skąd ty wiesz, dziewczyno? To bardzo często właśnie mówią osoby, które naprawdę mnie nie znają, które nie są w kręgu moich znajomych, ale właśnie tak mówią. I wiecie, wtedy też po prostu agresja we mnie wzrasta, no bo jejku, to, że ty jesteś niekonsekwentna i nie umiesz sobie poradzić z takimi rzeczami, to nie znaczy, że ja też tak będę miała, tak? Wiele jest właśnie też takich spraw, że właśnie jak ktoś mówi, że na pewno będziesz miała bałagan, to jest 100%, że będziesz miała bałagan, 100%, że będziesz miała każdą jedną noc nieprzespaną. Liczę się z tym, że będzie ciężko na początku przez pierwsze tygodnie, może nawet miesiące.
Aczkolwiek, wiecie, każde dziecko jest inne, więc ktoś nie może powiedzieć, że na 100% i to będzie pewność, tak? Każdy rodzic sobie inaczej radzi z dziećmi i no i tak jak mówię, każde dziecko jest inne. A z widywaniem znajomych, wiecie co, ja wychodzę z założenia, że jeżeli ma się bliskich znajomych, to po prostu taka osoba do Ciebie przyjdzie i po prostu potowarzyszy Ci w ciągu normalnego dnia, w ciągu gotowania obiadu, karmienia dziecka, czy nawet spaceru i to już jest widywanie znajomych. Więc jeżeli ktoś mówi, że nie będziesz w ogóle widywała znajomych, no to mając na myśli imprezy, pewnie tak, pewnie nie będę widywała znajomych na całonocnych imprezach, ale takich właśnie, żeby ktoś do mnie przyszedł na kawę, czy ja z maluchem, jak już wiecie, nie będzie takim bardzo glutkiem, też gdzieś będę mogła do kogoś wyjść, to myślę, że to jak najbardziej będzie w porządku. No i jeżeli chodzi o kwestię spania i męża, też myślę, że to jest po prostu postanowienie, obranie dobrego kierunku i przede wszystkim konsekwencja, bo nie wyobrażam sobie, żeby mój mąż miał spać w innym pomieszczeniu albo na przykład na materacu na ziemi. Wiadomo, jeżeli się ma małe łóżeczko, no to może z tym wszystkim jest trudniej. My mamy olbrzymie łoże, bo ja lubię duże łóżka, lubię duże lodówki i wysokich facetów. To są trzy rzeczy, które uwielbiam w życiu. Dlatego wiecie, mamy duże łóżko i pies śpi z nami w poprzek, dziecko też będzie mogło spać w poprzek. No my tak troszeczkę gdzieś tam, wiecie, po boczkach, ale wszyscy się zmieścimy. I wiecie, jest taka kwestia w życiu, o której chciałabym nigdy nie zapomnieć i chciałabym, żeby ludzie też o tym pamiętali, że oprócz tego, że będę teraz matką, a mój mąż będzie ojcem, a my jesteśmy cały czas ludźmi, my jesteśmy żoną, my jesteśmy mężem, ale przede wszystkim my jesteśmy kobietą i mężczyzną. A wiadomo, jak się pojawia dzidziuś, no to cały świat się zmienia i wiecie, kierunek jest obrany tylko na to dziecko. Ale myślę, że nie można zapominać o czymś takim, że jest się właśnie człowiekiem, jest się przede wszystkim kobietą, a dopiero później w drugiej kolejności matką. To bardzo często jest prawie na równym poziomie, ale mimo wszystko bycie matką, moim zdaniem, nigdy nie będzie tą nadrzędną sprawą. To nigdy nie będzie nad tym, że jestem już wtedy mniej kobietą, bo jestem bardziej matką. Nie. Przede wszystkim jestem kobietą, która ma swoje potrzeby, która potrzebuje 15 minut dla siebie. Jestem człowiekiem, który po prostu ma swoje potrzeby. Dlatego też sobie nie wyobrażam, żeby właśnie mój mąż gdzie indziej spał, żeby, wiecie, nie czuć po prostu jego oddechu, jego ręki przy mojej ręce, no takie rzeczy, prawda? Więc pojawia się dziecko, zmienia się wszystko, priorytety się zmieniają, to dziecko jest, wiadomo, mega ważne, ale tak jak mówię, jesteśmy ludźmi i Wszystko da się załatwić, tylko po prostu trzeba być konsekwentnym, trzeba mieć pewne, myślę, schematy jakoś tam obrane. Nie wszystko wyjdzie, na pewno wiem, że nie wszystko wyjdzie. Teraz mi jest łatwiej o tym mówić, ponieważ maluszek jest w brzuszku, ale tak jak mówię, no to jest taka sprawa, o której jeszcze sobie i tak porozmawiamy, bo powiem Wam, jak było przed, jakie miałam oczekiwania, a jak wyszło po. No, na pewno. To tak. No a jeżeli chodzi o te dzisiejsze rzeczy, to 8 takich zebranych rzeczy, które są mniej lub bardziej absurdalne, ale które pojawiają się bardzo często i które <laughs> po prostu już tak wiecie, ojejku, znowu to pytanie, ojejku, znowu coś, ojejku, nie mów mi, jak mam żyć. <laughs> Nie, naprawdę, tak jak mówię, przyjmijcie to troszeczkę z przymrużeniem oka i dajcie mi znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jakie pytania wy dostawałyście albo wasze koleżanki, bo to jest temat naprawdę bardzo fascynujący, bardzo fajny, mnie on strasznie interesuje, więc mam nadzieję, że sobie na ten temat jeszcze porozmawiamy. Notka na blogu również jest i tam jest rozwinięcie wszystkich tematów, więc tam również możecie pisać, co chcecie. Ja póki co żegnam się dzisiaj z wami i do zobaczenia niedługo. Pa!